Słuchajcie, właśnie pojawił się nowy trailer, to znaczy film z testu północno-koreańskiej rakiety międzykontynentalnej Hwasong siedemnaście zdolnej przenosić głowicę nuklearnej z testu, który się odbył wczoraj pod Pjongjangiem z, lot-, z lotniska Sunan, na którym był obecny sam Kim Jong Un. Wow! I wreszcie są zdjęcia i jeszcze do tego film oglądamy wspólnie. Cześć wszystkim, tu Emil, witajcie na Pozdro z K R L D, jedynie słusznym kanale o Korei Północnej. W dzisiejszym odcinku robimy reakcję na nagranie testu północno-koreańskiej rakiety balistycznej. <laughs> Jest wideo, nawet szybciej niż się spodziewałem, zostało opublikowane. Korea Północna jak najprędzej chciała się pochwalić światu swoim nowym osiągnięciem, czyli przetestowaną rakietą Hwasong siedemnaście. Przypominam, że dwudziestego czwartego marca odbył się test tej rakiety, która przeleciała kilkaset kilometrów, wylądowała w morzu na wschód od Półwyspu Koreańskiego. Osiągnęła pułap aż sześciu tysięcy kilometrów. Test został okrzyknięty wielkim sukcesem. Jakby nie patrzeć, jest to bardzo duże osiągnięcie dla północno-koreańskiej zbrojeniówki, bo ta rakieta będzie w stanie przenosić prawdopodobnie kilka nawet głowic nuklearnych na bardzo, bardzo duży zasięg, aż nawet po same Stany Zjednoczone. Więc jest to absolutnie najpotężniejsza broń w arsenale K R L D. Pojawiły się już filmiki z K C T V, między innymi tutaj na Pyongyang Broadcast Service. Oni wrzucają dość dużo nagrań. Jest wersja po angielsku, wersja także północno-koreańska, prawda, bez tłumaczenia. Puścimy wersję z tłumaczeniem. Ja jeszcze tego nie oglądałem, jestem bardzo ciekaw. Słyszałem od widzów, którzy już oglądali, że klip jest rewelacyjny, że Koreańczycy bardzo się postara-, postarali tym razem, jeśli chodzi o film z tego testu. Co oglądamy? Dobry music jest. To jest, są nagrania z parady wojskowej z tymi migami, a, które były obłożone ledami. To, to było na paradzie wojskowej. Możliwe, aha, to jest pewnie z tej parady wojskowej, kiedy właśnie pokazano Hwasong siedemnaście na siedemdziesięciopięciolecie założenia Partii Pracy Korei w dwa tysiące dwudziestym roku.
The new type intercontinental ballistic missile Hwasong seventeen of the Strategic Force of the D P R K was test
Legendarna Ri Chun-hee oczywiście. Ona zawsze zapowiada najważniejsze wydarzenia w kraju, najważniejsze testy rakietowe, atomowe. Ona jest naprawdę nieśmiertelna. Ona przeszła na emeryturę kilka razy i zawsze ją wyciągają z powrotem, gdy coś ważnego się dzieje. Biedna już pewnie by chciała mieć spokój, a jednak zawsze musi <laughs> się pojawiać w telewizji.
fired on March the twenty-fourth, Juche one hundred eleven or twenty twenty-two, under the direct guidance of the respected Kim Jong Un, General Secretary of the Workers' Party of Korea, President of the State Affairs of the Democratic People's Republic of Korea, and
Okej, tłumaczenie jego tytułów dość długie się robi, ale tutaj ten slow-mo wejście bardzo mi się podoba. Zobaczmy chwilkę początek bez tłumaczenia. Może się tłumaczenie pod-, przyda, a może jednak nie będzie potrzebne. Bo jednak tłumaczenie zabija trochę klimat. Strasznie mi się podoba jego kurtka. Jeśli ktoś z was wie, jaka to jest kurtka, którą nosi Kim Jong Un, jest rewelacyjna ta pilotka. Ja ją chcę. Ja ją chcę mieć. Ona będzie moja. Sprawdzamy zegar, sprawdzają zegarki. Odliczanie. Strasznie mi się podoba dynamiczny montaż. Dał znak do startu. Ta wyrzutnia mobilna jest największą tego typu konstrukcją na całym świecie. jedenaście osi, gigantyczna maszyna do przewożenia właśnie tych rakiet. Hwasong siedemnaście została specjalnie skonstruowana pod tą rakietę i jest to produkcja północno-koreańska na bazie zagranicznych, prawdopodobnie rosyjskich wyrzutni, ale no tutaj Koreańczycy zbudowali własną wersję specjalnie pod tą rakietę. To jest największa tego typu wyrzutnia na świecie. Analitycy już sprawdzili numerki na tej rakiecie i ona nie była pokazywana na tej paradzie dwa lata temu, więc to jest specjalnie w, przygotowana rakieta do tego testu.
경애하는 김정은 동지께서는 발사 진지에 나가시어 발사 준비의 마지막 공정들까지 하나하나 세심히 지도하시면서 공화국 국방력의 총력적인 발전상을 온 세상에 과시할 사변적 순간을 알아오기 위하여 시험 발사에 참가한 국방과학자들과 미사일병들에게 힘과 용기를 북돋아 주셨습니다.
Przygotowania do odpalenia rakiety. Testy są przeprowadzone na lotnisku Sunan, tuż pod Pjongjangiem. To jest ciekawe, że lotnisko jest wykorzystywane teraz do testów rakietowych, no bo samoloty tak nie latają.
Ale to jest ogromne bydle. Strasznie wielka jest ta wyrzutnia.
시험 발사 준비 끝!
Zakończone przygotowania.
드디어 역사적 사변의 시각이 도래했습니다. 거대한 전략무기 시험 발사를 앞둔 시험 발사장은 주체 조선의 또 다른 강력한 핵공격 수단의 출현을 온 세상에 알리고 믿음직한 조선민주주의인민공화국의 핵전쟁 억제력을 보란듯이 과시할 전체 국방과학자들과 기술노동계급의 불타는 의지로 끌어번졌습니다.
Sceny wyglądają jak z jakiegoś filmu akcji. Jak Kim Jong-un tak idzie przed tą rakietą takim pewnym krokiem. Musiał się świetnie bawić, gdy to nagrywali. Ja, ja bym miał niezły ubaw, gdybym coś takiego kręcił. To jest trochę takie marzenie też bym tak chciał przed rakietą balistyczną tak iść. Jeszcze jakby odpalili ją, tą rakietę za mną, nie? To byłby kozak.
경애하는 김정은 동지께서 국방과학연구 국내 지도 간부들과 함께 발사 종합지휘소를 차지하시자 발사 진지와 시험 관측 기술 초소들, 관련 시험 연구소들의 대륙간 탄도미사일 화성포 십칠형 시험 발사를 위한 전투 경보가 울렸습니다.
Jakby ją teraz odpalili, jak on tak idzie, to by było niesamowite. Oczywiście jakby wszyscy tam się, prawda, usunęli na bok, ale <laughs> to by było najlepsze ujęcie. Ale dużo ujęć mają różnych, świetnie to nagrywają. Coraz lepiej. Bicie serca. Weźmy głośniej. Liczanie do zera. Polsa! Polsa! Wszyscy <laughs> krzyczą. Wow. I to nie jest C G I, a wygląda nierealnie po prostu. Niesamowite to jest. Jeszcze ile kątów? Tylko można było z każdej strony obejrzeć tą rakietę, jak leci. Ale to ujęcie jest najbardziej kosmiczne, muszę przyznać. Wygląda totalnie nierealnie, jak ta rakieta tak się wznosi w powietrzu. Wow. Robi wrażenie. Robi wrażenie. Jestem bardzo ciekaw, ile trwa faktycznie przygotowanie takiej rakiety do odpalenia. Czy ona jest cały czas przygotowana, czy można ją faktycznie w każdym momencie po prostu postawić i odpalić?
순간 천지를 뒤흔드는 요란한 폭음과 함께 눈부신 화강의 지면을 불덩이같이 달구며 조선민주주의인민공화국의 불가항력을 만장약한 거대한 실체가 대지를 박차고 우주 만리로 솟구쳐 올랐습니다.
Tu trzeba by się spytać jakiegoś eksperta od, od rakiet, jak wygląda przygotowanie. O, jest nawet nagranie z rakiety, no proszę. Niczym nagrania SpaceX. Widać płyty lotniska. Korea Północna w przeciwieństwie do innych krajów, które posiadają pociski tego typu, międzykontynentalne rakiety balistyczne, nie trzyma ich w silosach, tylko na takich mobilnych wyrzutniach.
대륙간 탄도미사일 시험 발사는 주변 국가들의 안전을 고려하여 고각 발사 방식으로
Chodzi przede wszystkim o to, że Korea Północna zdaje sobie sprawę, że w przypadku konfliktu Wszelkie silosy byłyby prawdopodobnie bardzo szybko zneutralizowane, więc uznali, że łatwiej będzie schować tego typu rakiety na mobilnych wyrzutniach, które można transportować w różnych miejscach, bo trzymać gdzieś w tunelach, prawda, pod górami i wyciągnąć w odpowiednim momencie, żeby je wystrzelić, gdyby była taka potrzeba.
평양국제비행장에서 발사된 대륙간 탄도미사일 화성포 십칠 호는 최대 정점 고도 육천이백사십팔 점 오 킬로미터까지 상승하며 거리 천구십
O, tutaj ujęcia radości po sukcesie.
국가 핵무력 건설 계획에 따라 조선민주주의인민공화국 전략무력이 장비하고 운용하게 되는 이 세계는 반공화국 그 어떤 군사적 위기에도 동시적으로 대응하며 공화국의 안전을 수호하는 강위력한 국가 속에서도 저 취 일량적으로 법식 자기했습니다.
Zdjęcia pamiątkowe z testu. Ja chcę tą kurtkę, chcę te okulary. Pewnie będzie znaczek wydany pamiątkowy później właśnie z tymi ujęciami, z tymi zdjęciami. Jestem w stanie sobie to wyobrazić. Coś tutaj jeszcze mamy? Czy to już, a tu już są głównie zdjęcia z testu i
국가 방위력은 어떠한 군사적 위협 공갈에도 끄떡없는 막강한
marszałka z żołnierzami zadowoleni po teście. Oddział żołnierzy, który brał udział w teście z jednostki rakietowej.
것이었습니다. 전략무기 시험 발사 성공의 기쁨이 발사장에 차고 넘쳤습니다.
No filmik, muszę przyznać, bardzo, bardzo fajnie zrobiony, w takim stylu iście hollywoodzkim z filmu akcji. Bardzo mi się podobał. Jestem bardzo ciekaw, jaka będzie reakcja tutaj Stanów Zjednoczonych po tym teście. Jednak Korea Północna obiecała, Kim Jong Un obiecał kilka lat temu, że już nie będzie testował takich rakiet. Już jakiś czas temu Korea Północna zapowiadała, że prawdopodobnie powróci do testów rakiet, więc to była tak naprawdę kwestia czasu, kiedy odpalą tego typu pocisk międzykontynentalny. No i zobaczymy, czy wkrótce będą kolejne testy. Nie ma jeszcze tutaj jakikolwiek w sumie, nie ma tu jeszcze żadnych konkretów, co zrobią Stany Zjednoczone. Oczywiście prezydent Korei Południowej mocno potępia, Biały Dom także potępia i uznaje, że jest to duże wykroczenie, złamanie licznych rezolucji O N Z. Tak jakby Korea Północna specjalnie się jakoś przejmowała tymi rezolucjami. Naprawdę już nie wiem, czego Amerykanie oczekują w tym <laughs> momencie. No zobaczymy, zobaczymy jak to się rozwinie. Chiny raczej nie będą zadowolone, że Korea Północna w tym momencie teraz testuje. Tutaj Chiny nie skrytykowały Korei Północnej, ale poprosiły, wezwały do zachowania pokoju i stabilności na Półwyspie Koreańskim. No, Chińczycy raczej wolą, żeby na Półwyspie Koreańskim był spokój, żeby nic się nie działo i trochę tego typu akcje nie do końca im są na rękę, więc zobaczymy, jak to się rozwinie. Jeszcze ciekawostka tutaj na portalu N K News, y, znalazłem dosłownie przed chwilą artykuł o tym, że możliwe, że ten film był dosłownie po prostu fejkiem przygotowanym po to, żeby przykryć nieudany test tej rakiety. Jest to ciekawa teoria. Oni tutaj w tym artykule udowadniają, że Fragmenty tutaj nie do końca tego klipu, tego filmu nie do końca się zgadzają z datami. Na podstawie zdjęć satelitarnych oraz pewnych ujęć, nawet ustawienia słońca w, oraz cieni w tych nagraniach, starają się udowodnić, że bardzo prawdopodobne jest, że to nagranie, praktycznie całe nagranie, było z połowy marca. Chodzi tutaj o ten nieudany test rakiety sprzed kilkunastu dni, gdy doszło do eksplozji nad Pjongjangiem, więc bardzo prawdopodobne jest, według tego artykułu i tej teorii, że to są nagrania z szesnastego marca, nie dwudziestego czwartego marca. I Koreańczycy dwudziestego czwartego marca zamiast Hwasong siedemnaście odpalili po prostu podrasowaną rakietę Hwasong piętnaście, żeby, prawda, pokazać, że coś poleciało, ale nie pokazali zdjęć z tego testu, tylko z poprzedniego testu, który nie do końca był udany, bo ta rakieta wybuchła dopiero później w powietrzu. A tutaj na tym nagraniu nie widać już scen, już, prawda, dalej, jak ta rakieta już leci, no bo byłaby zbyt wysoko. Więc mogli to połączyć po prostu, biorąc także pod uwagę, że skręcenie takiego klipa, um, który został dość szybko opublikowany, też, um, no nie wiem, no, czy nie jest niemożliwe? Nie, no pewnie jest możliwe, bo nie dałoby się to nagrać, zmontować i, i wrzucić te, tak szybko. No ale bardzo ciekawa teoria. Jestem mm, tutaj bardzo ciekaw, czy faktycznie Koreańczycy przetestowali Hwasong siedemnaście i ta rakieta faktycznie działa, czy jednak po prostu tutaj próbowali e, oszukać w tym filmie. Co nie byłoby pierwszym razem. Tutaj analitycy sugerują, że w dwa tysiące szesnastym roku e, między innymi test rakiety e, balistycznej odpalanej z łodzi podwodnej także był no, troszeczkę zmodyfikowany, żeby po prostu pokazać, że ona działa, a w rzeczywistości możliwe, że nawet tak ona nie jest zbyt sprawna. Więc jest to bardzo ciekawa teoria, ale to jest wszystko niezweryfikowane, więc może po prostu odstawmy to na półkę. A jak Wam się podobał nowy test północno-koreańskiej rakiety balistycznej? Dajcie mi znać w komentarzach, która rakieta Korei Północnej jest Waszą ulubioną. Musimy chyba zrobić jakiś ranking, bo jest już ich troszkę. <laughs> Można się spodziewać, że wkrótce będą kolejne testy rakietowe lub może nawet test nuklearny, tym bardziej, że zbliża się rocznica urodzin Kim Il-sunga, a Korea Północna bardzo lubi właśnie przed tą najważniejszą datą w roku dokonać jakiegoś e, ważnego testu, coś zaprezentować nie tylko opinii publicznej wewnątrz Korei Północnej jako wielkie zwycięstwo, ale także, żeby zaprezentować coś światu, żeby pochwalić się nową tutaj bronią lub postraszyć Stany Zjednoczone.
Bardzo zapraszam także serdecznie na nasz Discord, gdzie jest specjalny kanał o Korei Północnej. Jest on dostępny dla wszystkich widzów. Możecie tam wrzucać linki do ciekawych artykułów, informacji o Korei Północnej. Dzielmy się tam wiedzą o Korei Północnej, a może także przydadzą się do nagrania jakiegoś odcinka, będą inspiracją. Dzięki Waszej pomocy także łatwiej jest mi zbierać materiały do nowych odcinków, newsów, więc bardzo dziękuję wszystkim, którzy wrzucają tam linki do różnych ciekawostek i najważniejszych informacji o Korei Północnej na bieżąco. O, właśnie tutaj możecie znaleźć naszą grupę Pozdro z K R L D na Discordzie. Bardzo dziękuję pukownikowi za wrzucenie linku do tego nagrania właśnie testu północno-koreańskiej rakiety Hwasong siedemnaście. Do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce w Pjongjangu. Trzymajcie się, cześć!